Powie, pan tak szczerze wierzy, że panu naród przysłał pocztą tych ile tam tysięcy podpisów.
Tak, tak. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, panie, panie pośle.
Pan w to szczerze wierzy.
Tak. Nie tylko szczerze wierzę, ale ja o tym wiem, bo rozmawiam z ludźmi.
Szanowni Państwo, pan doktor, co oceniam na podstawie moich skromnych, ale jednak już przedłużających się doświadczeń politycznych, pan doktor żyje miłym urojeniom.
Mhm.
Jest to fizycznie, fizykalnie, logistycznie,
Mhm. Niech pan powtórzy to dokładnie do kamery, bo dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi, ćwierć miliona Polaków w tym momencie pan obraża.
logistycznie,
Ale proszę bardzo, proszę panie pośle.
logistycznie jest to, jest to dzieło niewykonalne.
Lecimy na maksa po Polakach. Mm. Niewykonalne. Dla polityków i dla partii politycznych, dla was niewykonalne. Dla obywateli Rzeczpospolitej wykonalne. Jeszcze raz, panie pośle, proszę w kamerę, tak jednoznacznie na Polaków.
Więc, więc jeszcze,
A jakie?
Polacy oszukaliście, oszukujecie, kłamiecie, podrabiacie podpisy, wysyłacie fałszywe.
szanowni Państwo, pano, szanowni Państwo, szanowni Państwo, szanowni,
Walimy na, na maksa, panie pośle.
szanowni Państwo,
Chwileczkę, proszę.
Polaków.
szanowni Państwo, z tego prostego testu, nie przypisując złej woli panu doktorowi, bo zapytałem, czy szczerze w to wierzy.
Mhm. Bardzo wierzę. Jestem nie tylko wierzący, ale przekonany, panie pośle. I spotykam tych ludzi.
Możemy wyciągnąć, możemy wyciągnąć jeden tylko bardzo skonkretyzowany stos wniosek.
Mhm.
Nie wiecie Państwo, i ja nie wiem, i nie wie tego nawet sam pan doktor Bartoszewicz, kto za nim stoi.
Mhm.
Tego nie wiecie.
A jakie podejrzenie?
No, bo ona jest właśnie środowiskowa. Od tego zacząłem. Prosiłem, panie, panie pośle, na samym początku, żeby nie było hejtu w, spis, w tych ludziach, którzy, wobec tych ludzi, którzy, od tych ludzi, którzy nas oglądają, ale pan poseł realizuje tą politykę hejtu, więc proszę rozwinąć dokładnie, skąd te podpisy się znalazły.
Właśnie, właśnie,
Proszę. Jaka insynuacja, w którym kierunku pójdzie? No nie, ale to pan poseł, jeżeli
nie wiem.
No ale podejrzenie jakieś jest.
insynuuje, to proszę podejrzenie, to bijemy na maksa.
Ja tylko wiem, ja tylko wiem, że widzicie Państwo, w życiu publicznym,
Mhm. Mhm.
z mojego punktu widzenia, ważna jest jawność, gra w otwarte karty, oczywiście z wyłączeniem tych, tych kwestii, które są objęte klauzulą poufności, niejawności, kwestie bezpieczeństwa państwa.
Mhm. Mhm.